Drodzy moi, w Brazylii istnieje ponad dziesięć tysięcy różnych odmian sekt o podłożu protestanckim z naleciałościami innych wierzeń, w których często się mówi, a nawet krzyczy o szatanie więcej niż o Bogu. Biedni są ci, którzy mieszkają blisko domków zamienionych na kościoły, gdyż jest bardzo głośno. Diabeł ich musi mieć poważne problemy ze słuchem, a nadmierne o nim mówienie prowadzi do wielu obsesji demonicznych, opętań, poważnych problemów psychologicznych, z którymi nawet medycyna poradzić sobie nie może. Niejednokrotnie kończy się nieodwracalnymi powikłaniami i tragediami. Wydaje mi się jednak, że my, katolicy, popadliśmy tak trochę w przeciwną skrajność, prawie lub zupełnie o nim nie mówiąc. Idąc za dzisiejszymi modami, unikamy tematów trudnych, smutnych, pozornie odrywających od dążenia szczęścia tu na ziemi. Tematy cierpienia, śmierci czy szatana nie są mile widzianymi i słuchanymi u współczesnego człowieka, bo przecież dla nas to ważne, by coraz więcej mieć, żeby zabezpieczyć się na przyszłość, by być wiecznie pięknym i młodym, stąd też salony piękności nie narzekają na brak zainteresowań nie tylko w Dzień Kobiet, nie? Ale i w inne dni. Co gorzej, bo ostatnio także i wielu mężczyzn chce się robić na osiemnastolatków, nie? No i trzecie, oprócz posiadania i piękna, to władza, które są celami wielu. Część z nas ludzi w bezwzględnej gonitwie za tymi pseudowartościami nie ma już czasu dla Boga, coraz mniej czasu na religię, na modlitwę. Sprawy trudne i brzydkie oddalamy, nie pasują do tego obrazu świata, który jest kreowany i w którym my tak jakoś z modą wchodzimy. A Bóg to już właściwie wielu jest zbyteczny, a nawet czasami przeszkadza. Nawet tym, którzy mówią, że są wierzącymi, są katolikami. To temat jednak zbyt szeroki na dziś. Wróćmy do naszego tematu szatana. By rozwiązać jakikolwiek problem i z nim się zmierzyć, najpierw musimy go poznać. I tu pojawia się Pytanie zasadnicze, skąd wziął się diabeł? Pomoże nam w tym Pismo Święte z nutą tradycji. Czytamy w Księdze Rodzaju, że drugiego dnia Pan Bóg czyni dzień i noc i zaraz potem stwarza niebo i ziemię. I tego samego dnia pojawiają się też aniołowie. Jeden z nich zachwycał niesamowitym pięknem. Miał na imię Lucyfer. Niestety piękno przez Boga dane i wysoka pozycja w hierarchii aniołów uderzyły mu do głowy. Duma sprawiła, iż postanowił, iż chciał uczynić sobie tron nad tronem samego Boga. Udało mu się nawet do tego przekonać jedną trzecią zastępów anielskich. Tradycja mówi, że do tej walki jako jej przywódca Lucyfer przekształcił się w straszliwego smoka, tego samego, o którym słyszymy, prawie zamykając Biblię w ostatniej księdze w Apokalipsie, i dochodzi do straszliwej walki. Siłami dobra dowodzi święty Michał Archanioł, który na wielu obrazach, rzeźbach jest ukazany właśnie z mieczem. I na tym mieczu jest napis Quis ut Deus, któż jak Bóg. Michał próbuje jeszcze załagodzić sytuację. Idzie do Lucyfera, próbuje z nim rozmawiać, pyta go, czy ty rzeczywiście uważasz się za równego Panu Bogu, czy nawet większym od Niego? No nie było rady. Uderzyła mu woda sodowa do głowy Lucyferowi. Dochodzi do wielkiej walki w niebie. Oddziały Lucyfera są zbyt słabe, by pokonać zastępy niebieskie dowodzone przez Michała. Przegrani zostaną zrzuceni do piekła, nazywani odtąd aniołami upadłymi lub prosto i zwyczajnie diabłami. Tam mają cierpieć w ogniu na wieki. Lucyfer jako przywódca całej rebelii zapłacił karę jeszcze większą, przekształcony w szatana. To słowo pochodzi z hebrajskiego i oznacza dosłownie przeciwnik. I on przysiągł zemstę. Zemstę nie Panu Bogu, bo jemu przecież uczynić nic nie mógł, ale zemstę ludziom. Przysięgał zniszczyć ludzi. I czekać nie trzeba było długo, bo przecież Pan Bóg kontynuuje dzieło stworzenia, stwarza Adama, ten smutny, robi żonę, zaczynają się problemy, nie?
I właśnie pod postacią węża pojawia się w raju i udaje mu się zwieść Ewę, by spróbowała owocu z drzewa zakazanego. Mają wszystko, Pan Bóg dał im wszystko, było tylko jedno, jedyne przykazanie. Wszystkiego korzystajcie, a tego nie ruszajcie. A jednak diabeł, który nie dał nic, udało mu się zwieść i stracili wszystko. Zostali wyrzuceni z miejsca szczęśliwości wiecznej. To tyle o historii diabłów i szatana. Do naszych rozważań, takich trochę matematyczno-praktycznych, skupmy się na tej opowieści słuchanej przez nas w jedną z niedziel wielkopostnych o kuszeniu Pana Jezusa. Najlepiej wziąć sobie może w domu jeszcze Ewangelię Mateusza, rozdział czwarty, wersy od pierwszego do jedenastego. Zwróćmy uwagę na kilka faktów wartych zauważenia i rozważenia dla naszego dobra i drodze do wieczności. Pierwsza prawda: diabeł istnieje. Niezaprzeczalnie spotykamy go przy wykończonym fizycznie Chrystusie. Nie w przenośni, realnie rozmawia z Jezusem. Jest tak silny, że potrafi Pana Jezusa przenieść na wysoką górę. Największym prezentem, jaki my możemy dać diabłu, szatanowi, to poddanie wątpliwości jego realnego istnienia. Mówiąc i działania, a taki brzydki z rogami, jak go spotkamy, to na pewno poznamy, uciekniemy, a po co dzieci straszyć? Kto mówi, że diabeł nie istnieje, ten jest największym jego przyjacielem, współpracownikiem, kumplem. Trzecie. Drugie. Diabeł nie ma wstydu ani lęku. Jeżeli odważył się kusić samego Pana Jezusa, swojego Stwórcę, czy przynajmniej Syna swojego Stwórcy, to o ile bardziej i częściej będzie miał odwagę kusić nas, słabych ludzi. Trzy. Zna perfekcyjnie Pismo Święte. Słyszymy w owym kuszeniu, że posługuje się fragmentami z Pisma Świętego bardzo często, ale naturalnie używa ich do swoich celów, do swoich zamierzeń. Czwarte, Zwyciężony obiecuje wrócić. Jest uparty i nie daje spokoju nawet samemu Panu Jezusowi. To są fakty. I co teraz? Co możemy zrobić, by nie wpaść w jego zasadzki, przemyślne sidła szatańskie? Byłoby fajnie, gdyby na przykład księża w konfesjonałach mieli recepty. I na tej recepcie wypisywaliby jakiś lek, jakieś tabletki. Szlibyśmy do apteki, tabletki, żeby działały chociaż ze dwadzieścia cztery godziny. Płacili ileś tam, kupowali trzydzieści przez miesiąc spokoju, raz dziennie działająca na dwadzieścia cztery godziny, żeby nas od diabła uwolnić. Niestety zmartwię siebie i was, drodzy, jak dobrze wiemy, nic takiego nie ma, nie będzie, nie istnieje. Chciałbym jednak podzielić się z wami, kochani, w swoim już starczym wieku i siwej brodzie, kilkoma radami, spostrzeżeniami, własnymi doświadczeniami, rozmowami z innymi, które ufam pomogą nam w tym zmaganiu się z szatanem. I są bardzo proste. Pierwsza to modlitwa Ojcze Nasz. Dlaczego? Bo w niej mamy prośbę dotyczącą pokus w zakończeniu modlitwy pańskiej. Tu niestety nie pomaga nam trochę tłumaczenie polskie, w którym mamy nie wódź nas na pokuszenie. Od dwa tysiące siedemnastego papież Franciszek zachęca, prosi, aby ta część została zmieniona, gdyż nie wódź nas na pokuszenie, zdaniem papieża, opiera się na trochę błędnym tłumaczeniu, bo to przecież nie Pan Bóg popycha nas ku pokusie, by patrzeć, jak ja upadam, mówi papież. Ojciec tak nie postępuje, ojciec pomaga wstać, to szatan prowadzi nas na pokuszenie. Język portugalski, którym tam się posługujemy, ma już tłumaczenie dobre. Non nos deixeis cair em tentação, czyli nie dopuść, abyśmy ulegli pokusie. Ale sama końcówka Ojcze Nasz ma już perfekcyjne tłumaczenie, bo ale nas zbaw ode złego. A źródłem wszelkiego zła jest właśnie szatan. Prosta, często przez nas odmawiana modlitwa pańska. Drugie. Zwykle w naszych problemach, rozwiązaniach, ocenach nie mamy wątpliwości, co jest dobre, a co złe. Zwykle wiemy to perfekcyjnie. Chodzi jednak o to, byśmy widząc, co jest złe, a co dobre, gdzie jest Bóg, a gdzie jest szatan, gdzie błogosławieństwo, a przekleństwo, gdzie niebo, gdzie piekło, o czym mówiliśmy trochę bardziej wczoraj, Potrafili zastosować metodę samego Pana Jezusa i w takiej formie, jak On to uczynił. Prosto, ale dosadnie w słowach trzech. Idź precz, szatanie. Ale jak to uczynić, gdy mężczyzna, mąż i ojciec gdzieś tam spotyka kobietę, która z dekoltem dosyć pokaźnym, w krótkiej spódniczce, wzrokiem zaprasza do czegoś więcej? Jak takiej istocie powiedzieć: idź precz, szatanie? Jak takie twarde zdanie powiedzieć komuś, kto proponuje nam spore pieniądze, stanowisko, za jakieś kłamstwo, obmowę czy coś gorszego? Jak powiedzieć komuś, kto przychodzi do nas z Biblią w ręku i mówi, że chciałby porozmawiać o, o Bogu, czy już Boga znaleźliśmy, nie? I chce zaprosić nas do Świadków Jehowy, zabrać co najcenniejsze, naszą wiarę. Jezus nauczył: idź precz, szatanie. Bez przejmowania się, a to takie niekulturalne, to takie brzydkie, jak można tak powiedzieć do kogoś w dodatku tak ładnie ubranego. Jak chcesz. Jeżeli chcesz dyskutować, jeżeli chcesz znaleźć metodę lepszą niż Pana Jezusa, ja bym nie radził. Idź precz, szatanie, w momencie, gdy widzę, że coś jest złego, bo gdy my zaczynamy się zastanawiać, analizować, dyskutować, to dalej już diabeł nas pociągnie bez większych problemów bardzo łatwo. On ma swoje sposoby, to podstępna bestia, zna nasze słabe strony. Bądźmy czujni. Ojcze nasz, idź precz, szatanie. Trzecie, to co robimy właśnie teraz, a więc spowiedź sakramentalna, kto może i tak jak Pan Jezus do tego zachęca, proste i tanie, nie trzeba płacić, nie trzeba zostawiać przy konfesjonale jakiejś kasy, czy później jakieś tam wielkie pokuty miesiącami odprawiać, ale równocześnie też trudne i wstydliwe. Gdy już wpadniemy w sidła, no rozrabiamy, zgrzeszymy, nie brnijmy dalej. A jeszcze tylko raz, a jeszcze trochę, a nikt się nie dowie, a wszyscy tak robią. Diabeł podsuwa nam takie tłumaczenia i usprawiedliwienia.
Czasami mówimy, a w sumie no to jeszcze zgrzeszę kilka razy i pójdę i tylko powiem, że to się stało nie pięć, ale siedem czy piętnaście razy. Co za różnica. A nawet gdy już zdecydujemy się na spowiedź, ile czasami on podsuwa nam myśli, a zostaw na kiedy indziej, a jeszcze nie jest tak źle, albo z drugiej strony, a ty jesteś taki już, że ci Pan Bóg nie pomoże nawet, podsuwa nam diabeł, a nawet już jesteśmy w kościele i stoimy w kolejce do konfesjonału. Warto może niektórym, co słyszeli, przypomnieć, a dla nas wszystkich to w serce włożyć, że diabeł jest też w kolejce do konfesjonału. Święty Jan Maria Vianney opowiadał historię, gdy siedział w konfesjonale, z jednej i z drugiej strony kolejka i w pewnym momencie zauważa kogoś jakiegoś innego, dziwnego. W końcu wychyla głowę z konfesjonału i mówi, chodź tutaj. Podchodzi i pyta go święty Jan Maria Vianney, słuchaj, czy ty to nie jesteś diabeł? Tak, ja jestem diabeł. No ale co diabeł robi w kolejce do konfesjonału? A diabeł w swojej cwaności odpowiada, ja tu pracuję. Bo pracować dobra rzecz, nie? Ale święty Jan pyta dalej, ale jak tu pracujesz? To znaczy, co ty robisz? No ja tutaj yy, oddaję to, co im kiedyś zabrałem. Znowu, coś pięknego się zabierze komuś później oddać. Ale święty pyta dalej, wyjaśnij mi, o co ty w ogóle, o co ci chodzi, o czym ty mówisz. I wtedy diabeł wyjaśni. Gdy ja ich zachęcałem do grzechu, do zdrady, do kłamstwa, do lenistwa, do braku modlitwy, do niechodzenia do kościoła, do kłamstw, do obmowy, wtedy ja im zabrałem wstyd. To wszystko robili pięknie, bezwstydnie, tak jak ja ich pociągałem. Ale teraz, gdy jest już im źle, gdy nie mogą sobie w tym poradzić, gdy stoją w kolejce do konfesjonału, ja jestem tu, żeby im oddać wstyd. Ale nie wstyd tego, co robili kiedyś, ale wstyd, żeby się z tego nie spowiadać, bo to takie wstydliwe, nie? Mówić o swoich błędach. Drodzy moi, pamiętajmy o tym też. I czwarte, co ja tak dziwnie nazywam, dziwnie się modlić. Razem z modlitwą Pańską, idź precz szatanie, spowiedź, dziwnie się modlić. Ja bardzo modlę się za siebie, za swoich bliskich, za tych, których kocham.
Abyśmy zdążyli żałować i pokutować tu na ziemi za wszystkie popełnione przez nas grzechy i zaniedbania, jakakolwiek to miałaby być kara. My czasami w życiu, gdy coś nam umknie, mówimy, nikt nie widział, udało się nam. Guzik, prawda. To jest właśnie też kolejny podstęp szatański, bo to z nami po drugiej stronie się kiedyś tam pokaże. Ja wolałbym stracić wiele, wszystko z tego, co mam i tego życzę wszystkim, z tego, co posiadamy, z tego, kim jesteśmy, nieskończenie lepiej, gdy stanie się dla nas to tu na ziemi za naszego czy innych życia, niż piec się w piekle na zawsze, bez nadziei i w dodatku w byle jakim towarzystwie. W tym momencie już na koniec nie trudno wspomnieć, drodzy moi, mądrości Kościoła zawartej w drugiej części pozdrowienia anielskiego, naszego Zdrowaś Maryjo, gdzie prosimy o to, aby ona, Maria, była z nami w najważniejszym momencie naszego życia. To nie jest to, gdy ślubowaliśmy, to nie jest to, gdy przyjęliśmy pierwszą komunię, to nie jest to, gdy otrzymywaliśmy jakieś tam dyplomy. Najważniejszym momentem naszego życia jest nasza śmierć. W jakim stanie ona nas zastanie. Dlatego modląc się, mówmy głośniej, bardziej końcówkę. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi teraz i w godzinę śmierci naszej. Tak więc, drodzy moi, szatan istnieje, bezwstydny, zna Pismo Święte i obiecuje wrócić. Fakt. Lekarstwa. Ojcze nasz, idź precz szatanie, spowiedź, modlić się dziwnie, nazwijmy, czyli o to, abyśmy tu przyznali się, abyśmy tu to wszystko, co gdzieś tam diabeł pomógł nam ukryć w naszych ciemnych stronach, by się wyjaśniło, byśmy odpokutowali i modląc się do Matki Bożej. I już zupełnie na koniec mądrość Kościoła tu w Polsce i nasza modlitwa do świętego Michała. To właśnie on tu stopą na głowie szatana, na głowie Lucyfera, ale on jest przy nas. On niestety będzie nam dokuczał. Dlatego odmawiając zawsze nie tylko, ale szczególnie na mszy świętej o tym pamiętajmy. Życzę dobrego i świętego postu dla nas wszystkich, rekolekcji. Nawracajmy się, wierzmy w Ewangelię. Chodzi o naszą wieczność z Bogiem w raju, albo Tej drugiej wersji, opcji lepiej nawet nie wspominać. Jeszcze jest na to sporo czasu, odwagi dla nas wszystkim. Niech święty Michał nam pomoże. Święty Michale Archaniele,
Pomagaj nam w walce, a przeciw niegodziwości i zasadzkom złego ducha bądź naszą obroną. Oby go Bóg pogromić raczył, pokornie o to prosimy, a ty, wodzu niebieskich zastępów, szatana i inne duchy złe, które na zgubę dusz ludzkich po tym świecie krążą, mocą Bożą strąć do piekła. Amen.